Zawoja. Miejscowość turystyczna usytuowana u stóp Królowej Beskidów Babiej Góry. Rocznie odwiedzają ponad sto tysięcy turystów spragnionych pieszych wędrówek po górach, zimowych szaleństw, a także pasjonatów kolarstwa czy zwiedzania zabytkowych kościołów. Zawoja do niedawna szczyciła się mianem najdłuższej wsi w Polsce.
Jedną z atrakcji turystycznych Zawoi jest kościół świętego Klemensa w centrum, wykonany w większości z drewna, pochodzący z dziewiętnastego wieku.
Jedną z największych atrakcji turystycznych Zawoi jest Babiogórski Park Narodowy, założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Jest on o tyle unikatowy, że szczyt, który się w nim mieści, czyli Babia Góra, mająca tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza, jako jedyna w paśmie gór innym niż Tatry, posiada wszystkie piętra roślinności, od regla dolnego po piętro alpejskie. Równoznaczne jest to z występowaniem wielu gatunków roślin i zwierząt, których możemy nie spotkać w innych częściach kraju. W nawiązaniu do B P N w Zawoi Barańcowej działa Ośrodek Edukacyjny Babiogórskiego Parku Narodowego. Jest to nic innego jak interaktywne muzeum poświęcone florze i faunie parku, a także kulturze regionu. Znajduje się tam również alpinarium, ogród zmysłów oraz biura dyrekcji parku. Wszystko to mieści się w drewnianym budynku nawiązującym swoim stylem do tradycji regionu.
Zawoja słynie z regionalnych karczm. Jedną z nich jest słynna Dzika Chata, a także karczma Zbójnicka. Możemy tam zjeść tra- tradycyjne dania kuchni regionalnej. Wystrój wnętrz nawiązuje do kultury Podbabiogórza. Większość elementów została wykonana z drewna.
Do jednych z najciekawszych atrakcji nawiązujących do tradycji miejscowości Zawoja możemy zaliczyć kamienną kapliczkę nazwaną Zbójnicką. Znajduje się ona w Zawoi Policznym zaraz obok karczmy Zbójnickiej i wyciągu narciarskiego Mosorny Groń. Pochodzi z osiemnastego wieku i jest pod patronatem świętego Jana Chrzciciela. Według legendy miała ona być wybudowana przez babiogórskich zbójników, którzy chcieli przez to odpokutować swoje rozboje. W środku również znajduje się zabytkowy obraz, którym opiekuje się mieszkająca nieopodal rodzina, gdzie ta tradycja przekazywana jest z pokolenia na pokolenie.
Nieopodal karczmy Zbójnickiej znajduje się największy wyciąg narciarski Zawoi, Mosorny Groń. Wznosi się na wysokość ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. W miesiącach letnich służy miłośnikom uprawiających kolarstwo górskie, a także znajduje się, a także znajdują się tam trasy do downhill.